To będzie dobry rok. Wszystko będzie lepsze niż ten rok, który jest teraz. Hejka kochani, ja jestem Iza i witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie na moim kanale. W filmie, którego chyba nigdy wcześniej nie robiłam, dlatego że tak jak widzicie po tytule, będzie to T B R na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, z czego tutaj od razu na wstępie zaznaczam, że będzie to dwanaście książek na dwanaście miesięcy, z czego tylko jedna z tych książek będzie wybrana przeze mnie. Nagrywałam parę miesięcy temu T B R do końca roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i jeżeli byście się zastanawiali, jak mi idzie, to no średnio bym powiedziała. Jestem po czterech książkach z dwudziestu jeden. Mam nadzieję, że pod koniec roku, e, uda mi się troszeczkę przycisnąć, ponieważ nie mam żadnych współprac, więc tym bardziej będę miała okazję do tego, żeby właśnie wyczytywać ten mój fizyczny T B R. No ale słuchajcie, myślę, że bez zbędnego przedłużania przechodzimy do dzisiejszego filmu. Z racji tego, że tych książek będzie dwanaście, a w moim przypadku formuła, w której jedna osoba wybiera mi jedną książkę na dany miesiąc roku, e, nie sprawdziła się. Próbowałam tego już w tym roku, przeczytałam jedną z nich i to było Studium Stracenia z polecenia Karoliny Barbrich, czyli to z tej kawa. I w moim przypadku ten system się kompletnie nie sprawdza, więc stwierdziłam, że żeby było troszeczkę ciekawiej, żeby więcej się działo, to po prostu bardzo różne osoby na bardzo różne sposoby wybierały mi właśnie ten T B R. Dodatkowo postanowiłam, że od nowego roku chciałabym w jakiś sposób egzekwować właśnie ten T B R, który zobaczycie w tym filmie, i ten pomysł miałam już na początku tego roku, ale niestety nie udało mi się go zrealizować, a mianowicie z tego miejsca chciałabym również zapowiedzieć, że co trzy miesiące będą pojawiały się filmy, w których będę czytała po jednej książce z T B R-u w ciągu miesiąca, żebyście w ciągu jednego filmu dostali, e, trzy recenzje książek, a ja żebym miała po prostu odhaczone i tak wiecie, bardziej się zmotywowała i zmobilizowała do tego, żeby rzeczywiście te książki z T B R-u brać pod uwagę. Em, no więc słuchajcie, myślę, że bez zbędnego przedłużania przechodzimy do tej listy. Jeżeli chodzi o wybór książek na dwa tysiące dwudziesty piąty, to tutaj oddałam głos naprawdę bardzo, bardzo różnym osobom i dlatego pierwszy głos należał się mojej mamie.
Jesteś gotowa?
Ale ja mam dziś iść?
Bojowe twoje zadanie jest takie, że musisz się rozejrzeć po moim pokoju.
No. No.
Losowo, jak ci się, która ci się podoba, wybrać jedną książkę dla mnie.
Tak. Dobrze. Dobrze. Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze.
Dobrze.
Tą? Dobra, słuchajcie, pierwszy wybór padł na książkę anglojęzyczną. Książkę, którą w sumie nie pamiętam skąd mam, chyba z księgarni Prusa, ale pamiętam, że oglądałam ją już w trakcie mojej wycieczki do Monachium dwa lata temu i jest to Tomorrow and Tomorrow and Tomorrow, Gabrielle Zevin. Wiem, że ta książka jest już w języku polskim, ja mam też inne książki tej autorki, ale jest to wybór pierwszy, który wybrała mi moja mama.
E, I tym sposobem na moim T B R-ze na dwa tysiące dwudziesty piąty pojawiła się pierwsza książka, jaką jest Tomorrow and Tomorrow and Tomorrow Gabrielle Zevin. To jest książka, która zbiera bardzo mieszane opinie. Ludzie albo uznają, że to jest pięć gwiazdek i ich ulubiona książka ever, albo to jest książka, która, y, Raczej zbiera negatywne opinie, więc jestem ciekawa, po której stronie ja się opowiem, e, zwłaszcza że mamy tutaj taki trochę dramato-obyczaj o przyjaźni i o tej przyjaźni, która połączyła się na skutek e, zamiłowania do takich e, retro gier komputerowych, więc mam nadzieję, że to będzie coś dla mnie. A tymczasem przechodzimy, słuchajcie, do kolejnej kategorii, czyli wyboru moich znajomych ze studiów. Docelowo poprosiłam ich, żeby wybrali mi po jednej książce, dlatego że w naszej takiej grupie, która zawiązała się na początku roku akademickiego, jest nas czwórka, jestem ja, Ada, Filip oraz Wiktoria i poprosiłam każdego z nich, żeby wybrali mi jedną książkę, ale w trakcie tej dyskusji wyszło, że każdy z nich wybrał mi po dwie. Zaczynając, słuchajcie, od Ady. Ada to jest osoba, która bardzo mocno obraca się w klasyce, w głównej mierze w klasyce takiej wschodniej, Tołstoj, Dostojewski, Nabokow. Na początku zresztą Ada chciała zaproponować mi Nabokowa, ale akurat tę książkę Nabokowa, którą mi proponowała, już czytałam. I słuchajcie, bardzo mocno się zaskoczyłam, kiedy pierwszą książką, którą wybrała mi Ada, okazała się być Sztuka kochania. Ja słyszałam o tej książce, wiem, że jest ekranizacja, ale oprócz tego nie wiem nic. Wiem jedynie tyle, że Ada, sugerując mi tę książkę, powiedziała, że życzy mi powodzenia. Jeżeli zaś chodzi o drugą książkę, to akurat na ten wybór cieszę się niesamowicie, dlatego że to jest kolejna książka Aleksandra Dumas, czyli Dama Kameliowa. Ja miałam okazję czytać oczywiście Hrabiego Monte Cristo w tym roku, to jest jedna z moich ulubionych książek tego roku. Dodatkowo w tym roku w grudniu, dosłownie za parę dni w Warszawie, odbywa się, z tego co pamiętam, balet w Operze Narodowej właśnie na podstawie Damy Kameliowej, więc troszeczkę żałuję, że po pierwsze nie mogę wtedy na nim być, po drugie dlatego, że ja oczywiście zawsze wolę przeczytać oryginał przed obejrzeniem jakiejkolwiek adaptacji, czy to jest film, serial, czy przedstawienie teatralne. Kolejną osobą, która wybierała mi książki, był Filip i jeśli chodzi o Filipa, to w tym przypadku wiedziałam, że to będzie jedna wielka niewiadoma i prawdopodobnie Filip rzuci mi jakimiś tytułami, których ja kompletnie nie znam, o których nigdy nie słyszałam i w sumie to ym, nie pomyliłam się za bardzo, dlatego że pierwszą książką, którą mi wybrał, jest Human All Too Human Fredrika Nietzschego. Ja o twórczości Nietzschego oczywiście słyszałam, jednak nie miałam okazji nigdy wcześniej czytać żadnej jego książki. Nie wiem, czy ona jest w języku polskim, ale z tego, co mówił Filip, no jest dosyć dziwna i jest dumny, że przez nią przeszedł i tym samym, wybierając mi tę książkę, Filip bardzo wysoko postawił poprzeczkę, jeżeli chodzi o trudność i taką wyzwaniowość, którą ja będę musiała się wykazać przy właśnie czytaniu tej książki. I drugą książką jest Bullet Park i tutaj akurat o tej książce nie słyszałam absolutnie nic. Nie wiem nawet, czy wklejam wam tutaj polską czy angielską okładkę. Wiem, że ta książka jest po polsku, bo Filip wysyłał mi swoje wydanie. Jednak mam wrażenie, że to nie jest taka książka, która jest w takim, wiecie, nowoczesnym wydaniu, tylko jednak będę musiała szukać po bibliotekach. I na sam koniec wybory Wiktorii. Wiktorii, z którą mam wrażenie mam najbardziej zbliżony gust czytelniczy z całej naszej czwórki, dlatego że niedawno nawet pamiętam, że Wiktoria czytała Wampirze Cesarstwo Jaya Kristoffa i słuchajcie, pierwsza książka, którą wybrała mi Wiktoria, zresztą bardzo się cieszę, że mi ją wybrała i bardzo jej za to dziękuję, to jest Mroczna Materia Blake'a Croucha. Z tego względu, że myślę, że kiedy mowa jest o książkach science fiction, to Blake Crouch i właśnie Mroczna Materia to jest jedna z takich pierwszych książek, która pada. Ja zresztą, biorąc udział w filmie Martyny z kanału Martyna's Pages, wybierałam jej książki do przeczytania i dwie z nich rzeczywiście wybrałam jej z moich poleceń czytelniczych. Ostatnią wybrałam jej Mroczną Materię, mimo tego, że jej nie znam, ponieważ wiedziałam, że ona po prostu bardzo chce ją przeczytać i z tego co wiem była zachwycona. Więc myślę, że to po prostu jest świetny moment na to, żebym i ja zapoznała się z Mroczną Materią, bo nie ukrywam, że nie wątpię, że mi się ta książka spodoba. I słuchajcie, wybór numer dwa, a tak naprawdę to trzy, dlatego że gdzieś tam jeszcze pomiędzy Wiktoria wspominała, że chciałaby, żebym spróbowała swoich sił z jedną książką, ale na koniec powiedziała, że wiesz co, Iza, jednak jest taka jedna książka, na której bardzo dużo płakałam, w sumie pokażę Ci znaczniki, tutaj Wam nawet mogę wrzucić zdjęcie. Wiktoria była tą osobą, która postanowiła do tego filmu wybrać mi Małe Życie. I jeżeli chodzi o Małe Życie, to ja byłam gdzieś tam podskórnie przekonana, miałam takie przeczucie, że Małe Życie pojawi się w tym filmie. Nieważne, czy przypadkiem wybrane przez moją mamę z moich regałów, czy wybrane mi przez inną osobę. Po prostu czułam, że Małe Życie się tutaj pojawi, więc myślę, że teraz już jestem po prostu zobowiązana do tego, żeby jednak to Małe Życie przeczytać. W następnej kolejności postanowiłam oddać głos osobom z Bookmediów i tutaj mogę Wam zdradzić jedną bardzo ważną rzecz, dlatego że ja już ten film nagrywałam. Niestety ze względu na złośliwość Rzeczy Martwych nie możecie oglądać go w takiej formie, w jakiej nagrałam go pierwotnie, bo wtedy rzeczywiście dzwoniłam do dwóch osób z Bookmediów, żeby wybrały mi te książki tak na żywo i żeby to była dla mnie niespodzianka. Tutaj po prostu przytoczę Wam, jakie książki zostały mi wybrane. Pierwszą osobą, której postanowiłam w tym przypadku oddać głos, była Karolina Barbrich, czyli Tosty i Kawa, i w jej przypadku wybór, na który padło, jest dosyć dla mnie oczywisty, dlatego że wiem, że Karolinie bardzo ta książka się podobała. Zresztą ona pojawi się u nas właśnie w dwa tysiące dwudziestym piątym nakładem wydawnictwa Mowa i jest to These Violent Delights. Jeśli zaś chodzi o drugą osobę, do której się zwróciłam, to oczywistym jest, że zwróciłam się do Nikoli doktor Book, która również nagrywa na BookTubie i jest moją bardzo, bardzo bliską przyjaciółką, ponieważ w trakcie naszej rozmowy Nikola nawiązała do filmu, który kiedyś razem nagrywałyśmy, w którym Nikola wybierała mi książki do przeczytania. Ten film się nigdy nie ukazał, dlatego że początek filmu został przeze mnie zgubiony. I słuchajcie, jedną z tych książek była Niby Noc Jaya Kristoffa, którą udało mi się wtedy przeczytać, A inną książką, którą Nikola mi wtedy zaproponowała, była Wojna, która ocaliła mi życie, czyli książka dziecięca. Więc tak jak widzicie, jeżeli chodzi o wybory dziewczyn, to zarówno wybór Karoliny, jak i wybór Nikoli wydają się być bardzo przemyślane i rzeczywiście widzę, że dziewczyny wybrały mi książki, które naprawdę realnie im się podobały i są w ich stylu. Dodatkowo mam wrażenie, że gdyby nie polecenia dziewczyn, zwłaszcza Nikoli, to w innych okolicznościach po prostu trudno by mi było po te książki sięgnąć. I tym samym dzięki dziewczynom mój T B R na ten moment prezentuje się w ten sposób. Zostały nam tylko trzy okienka do wypełnienia i aby wypełnić kolejne dwa z nich, zabiorę Was do pewnego miejsca, ponieważ z racji tego, że jeżeli mnie oglądacie, to prawdopodobnie wiecie, że już od ponad półtora roku pracuję w wydawnictwie Fabryka Słów, to stwierdziłam, że fajnie by było, gdyby chociaż dwie książki w tym zestawieniu były właśnie książkami z Fabryki Słów, a kto wybierze mi te książki lepiej niż ekipa fabryczna?
Słuchajcie, za chwilę mamy zebranie w Fabryce Słów. Jestem teraz pod biurem i zaraz otworzę drzwi, zapukam i będą losować mi książki. Mam nadzieję, że się zgodzą.
Chcę, żeby dwie były wybrane przez ekipę fabryczną i żeby były to książki fabryczne. Możecie mi nie mówić, co, co wybieracie, mam je przeczytać. Najlepiej, żeby już istniały te książki.
Wybierzmy i takie coś najgorsze.
Musicie wybrać mi dwie książki do, ym, do przeczytania na dwa tysiące dwudziesty piąty.
Ale których nie czytałaś? Czy nie z naszej oferty?
Mhm. Mhm.
Z naszej.
<clears throat> A co ty nie czytałaś? My nie wiemy.
Bo ja nie widzę.
Tak.
McClellana. Pierwszego.
O, jest druga.
Nie, bo to stare, wiesz?
Ojej.
No, ale dobrze.
O, gruba.
Ono jest puszyste.
Przepraszam, nie.
Okej. Żywy beton. Michał Głowacz. Mega spoko. I Pieśń krwi. Pierwszy tom trylogii. Akurat w dwudziestym piątym wyjdzie całość. Więc jak przeczytam pierwszy, to będzie reszta.
Tym sposobem na mojej liście znalazły się kolejne dwie książki i tak jak się domyślacie, z racji tego, że jesteśmy już bliżej końca, ostatnia książka, którą zobaczycie w tym zestawieniu, jest książką wybraną przeze mnie. O dziwo myślałam, że trudno będzie mi wybrać spośród tych wszystkich kilkuset książek, które mam na regałach, tę jedną, którą będę chciała przeczytać. Chciałam się troszeczkę ograniczyć, nie brać pod uwagę książek, które jeszcze teraz mam na T B R-ze, dlatego że jeszcze jest taki malutki cień nadziei, że w tym roku uda mi się przeczytać, a nawet jeżeli nie, no to one prawdopodobnie z automatu po prostu wskoczą na moją listę do przeczytania na kolejny rok. Ale stwierdziłam, że chciałabym spriorytetyzować sobie właśnie taki jeden tytuł, do którego ciągnie mnie już od dłuższego czasu, tak naprawdę od momentu, w którym ta książka pojawiła się na moich półkach, i jest to Problem trzech ciał. Chciałam wziąć sobie tutaj tytuł, przy którym będę mogła jakoś tak głębiej się zaangażować, dlatego że nie dość, że jest to pierwszy tom trylogii, to jeszcze po raz kolejny mamy tutaj ekranizację. Dostaliśmy w tym roku serial od Netflixa,
Podobno naprawdę dobrze zrealizowany, więc ponownie, zanim obejrzę serial, chciałabym przekonać się, jak wypada pierwowzór, więc mamy tutaj kolejne sci-fi. Czy mamy tutaj przynajmniej dwie książki science fiction w tym zestawieniu? Tak. Bardzo się z tego powodu cieszę i mam nadzieję, że wszystkie te książki będą przynajmniej w takim stopniu dobre, jak mi się wydaje, że będą. A jeżeli wy macie już swoje plany czytelnicze na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to koniecznie podzielcie się ze mną nimi w komentarzach. Ja bardzo chętnie je poczytam i może się nawet czymś zainspiruję. Bardzo dziękuję, że ze mną byliście. Do następnego. Cześć!